Jeżeli ty chciałbyś, aby Klombo wrócił do Fortnite'a, to zostaw tutaj łapeczkę do góry. No i sprawdźmy, ile osób by tak chciało. Siemano mordeczki, z tej strony hexo, w tym filmie porozmawiamy sobie na temat ogromnych nadchodzących zmian, na temat nadchodzących sezonów, nowej kolaboracji z darmowymi nagrodami i naprawdę jeszcze więcej, także koniecznie oglądajcie ten film do końca, żeby nic z tego nie przegapić. Jeżeli wy będziecie kupowali coś w Fortnite'owym sklepie, to możecie to zrobić z moim kodzikiem, czyli oczywiście hexokod i naprawdę dziękuję każdej osobie, która ten kodzik ma wpisany. Oczywiście, jeżeli wy chcielibyście dostać coś ze sklepu za darmo, to wystarczy, że zasubskrybujecie ten kanał wraz z dzwoneczkiem, zostawicie tu łapeczkę do góry i gdzieś w komentarzu napiszecie wasz nick z Fortnite'a, no i wtedy możliwe, że was wylosuję, no i wtedy otrzymacie coś właśnie za darmo ze sklepu. A teraz zapraszam do oglądania. Więc na samym początku przechodzimy do nowego komiksu Marvel x Fortnite. No i generalnie mówiłem wam, że ten komiks ma pojawić się w przeciągu paru tygodni, ale otrzymaliśmy informację, że ten komiks będzie właśnie gdzieś w pierwszym tygodniu właśnie nadchodzącego roku, czyli oczywiście 2024. No i generalnie no to będzie się on oczywiście nazywał Order Restored, także oczywiście no, wychodzi on na rozdział 5, co mogłoby oznaczać, że na przykład dzięki temu komiksowi poznamy więcej rzeczy odnośnie fabuły, bądź też nawet w grze pojawią się jakieś stare postacie, typu na przykład, nie wiem, UR, bądź też Geno, także myślę, że naprawdę całkiem nieźle. Jak już jesteśmy przy komiksach, no to właśnie jeden z ziomeczków, ale dokładniej Todd McFarlane, no to powiedział on właśnie na tak zwanym Comic-Conie, że generalnie właśnie postać Spawn pojawi się w jednej z większych gier właśnie na ziemi i będzie to gdzieś około w październiku. No i generalnie oczywiście Spawn jest to postać od Marvela, także jest oczywiście naprawdę bardzo duża szansa, że akurat wchodzi tutaj po prostu o Fortnite'a. Także zobaczymy, możliwe, że rzeczywiście w październiku coś takiego otrzymamy i rzeczywiście Spawn no po prostu pojawi się w grze. Nie mam absolutnie pojęcia, no bo oczywiście nie powiedział on wprost, jaka jest to gra, tylko powiedział, że jedna z większych na świecie, także no Fortnite akurat do takowych należy, więc wydaje mi się, że jest całkiem spora szansa, że rzeczywiście może tutaj o to chodzić. Oczywiście teraz przechodzimy sobie do właśnie tak zwanego Racing Mode'a, czyli do trybu z jeżdżeniem. I dosłownie wycieka coraz więcej rzeczy, jeżeli właśnie o to chodzi. No i teraz mamy, moi drodzy, tutaj mechanikę. Więc generalnie, moi drodzy, będzie coś takiego jak Demolition, kiedy po prostu nasze auto się wywróci. Będzie oczywiście mechanika driftowania. No i przy okazji będziemy mogli używać czegoś takiego jak Drifting Boost. Mamy również, moi drodzy, coś takiego jak Oversteer Mechanic. Następnie, moi drodzy, mamy tutaj masę innych w ogóle ciekawych rzeczy. Między innymi będziemy mogli używać Octane'a z Rocket League'a. No i oczywiście auta będą, że tak powiem, mogły, no będzie coś takiego jak wpływ między innymi na przykład lodu, bądź też przykładowo jakiegoś błota. No i przy okazji będziemy mogli robić mniej więcej jakieś specjalne triki w niebie. No generalnie cały ten tryb zapowiada się naprawdę bardzo ciekawie. No i oczywiście przypominam, że w takowym trybie również będzie specjalny karnet bojowy. No i też parę filmów temu mówiłem wam że tak powiem, parę informacji na temat tego trybu, ale no tak czy siak wychodzi on gdzieś dopiero w rozdziale 5, także no definitywnie ten temat jeszcze niejednokrotnie pewnie będę poruszał. No i teraz musimy poruszyć temat nowej aktualizacji, czyli aktualizacji 25.30. No i ta oficjalnie została dodana już do tak zwanych przedwczesnych serwerów, więc jest no to już potwierdzone właśnie w 100%, że ta aktualizacja pojawi się w następnym tygodniu, czyli oczywiście 8 właśnie sierpnia. Także myślę, że informacja ta jest jak najbardziej dobra. Teraz tak troszeczkę odbiegnijmy od tej aktualizacji, ponieważ właśnie w plikach gry znajduje się, można by powiedzieć, że spadanie, które ma nazwę kodową Piano Keys, no i najprawdopodobniej to spadanie będzie w następnym karnecie bojowym, bądź też będzie ono za, że tak powiem, jakąś taką nagrodę do zdobycia poprzez wyzwania, także to tak naprawdę tyle. No a teraz wracamy do tej aktualizacji, ponieważ jak już mówiłem, będzie to większa aktualizacja, no i będzie tam również kolaboracja z tak zwanym Jujutsu Kaisen, czyli właśnie kolejnym anime, no i nawet otrzymaliśmy specjalny teaser trailer na kanale Fortnite'a, który mniej więcej przedstawia nam to, co właśnie będzie się w takowej kolaboracji znajdowało. Więc no mamy tam oczywiście 4 skiny, które no w większości będą do kupienia w sklepie z przedmiotami, ale generalnie jeden z nich nie został wykopany przedwcześnie, co może oznaczać tylko i wyłącznie tyle, że najprawdopodobniej pojawi się on w specjalnym mini karnecie i będzie on do odblokowania za darmo. Już niejednokrotnie otrzymywaliśmy mini karnety w ramach kolaboracji z jakimś anime, przykładowo na przykład z Dragon Ballem Z, no i oczywiście niejednokrotnie również otrzymywaliśmy, że tak powiem, jakieś skiny do właśnie takich mini karnetów, oczywiście za ukończenie danej ilości wyzwań. Także no w tym przypadku również powinno coś takiego się tutaj znaleźć. Oczywiście w całej kolaboracji z Jujutsu Kaisen mają przy okazji pojawić się mityczne bronie. Na właśnie takim, można by powiedzieć, że oficjalnym obrazku, który nam to wszystko przedstawia, możemy zauważyć 4 postacie. No i przy okazji są tutaj dwie takie specjalne moce. Na przykład mamy właśnie pioruny, no i przy okazji mamy taką drugą moc. Nie wiem absolutnie, co ta mogłaby robić, ale oczywiście praktycznie przy każdej kolaboracji z anime jakimś otrzymujemy jakieś specjalne mityczne bronie. Przykładowo przy Naruto otrzymywaliśmy na przykład kunai, na przykład z Dragon Ballem Z otrzymywaliśmy też Kamehameha, no i też tego właśnie tą chmurkę. No generalnie za każdym razem jak jest z jakimś anime, to otrzymujemy jakieś mityczne bronie. No i w tym przypadku tych mitycznych broni akurat powinno być od 2 do 3. Także myślę, że naprawdę całkiem dobra informacja, jeśli o to chodzi, ponieważ mityczne bronie to akurat coś, myślę, że bardzo ciekawego, tym bardziej w właśnie kolaboracji. Także oczywiście, tak jak już mówiłem, 3 te skiny powinny pojawić się normalnie w sklepie z przedmiotami do kupienia za fałdolce, a jeden z nich do zdobycia w mini karnecie bojowym. Oczywiście w tym mini karnecie bojowym Zapewne pojawi się masa innych nagród, między innymi jakiś na przykład kill-off, ekran wczytywania, bądź też coś jeszcze. No ale oczywiście zazwyczaj za zdobycie tam maksymalnej ilości jakichś punktów otrzymamy po prostu skina. Także w tym przypadku również powinno coś takiego się oczywiście znaleźć. Także myślę, że informacja akurat jak najbardziej dobra. No i osobiście wydaje mi się, że ta kolaboracja może być naprawdę całkiem, całkiem ciekawa, jeżeli mam być szczery, ponieważ no wiadomo, że no były też takie kolaboracje, które były niespoko, ale zazwyczaj kolaboracje, w których znajduje się mini karnet bojowy, jest dużo ciekawych zmian i przy okazji jakieś mityczne bronie, no to zazwyczaj takie kolaboracje są według mnie jak najbardziej na plusie, no i jak najbardziej oddadzą, także wydaje mi się, że w tym przypadku również tak będzie. Oczywiście przypominam, aktualizacja będzie 8 sierpnia, także zapewne będzie ona około godziny 10, no i wtedy później zostaną aktywowane serwery, no i każdy już będzie mógł normalnie sobie grać w Fortnite'a. Także w tym przypadku również powinno się coś takiego, że tak powiem, znaleźć, także no, można by powiedzieć, że standardowo. Także oczywiście, moi drodzy, wydaje mi się, że no, przedstawiłem wam bardzo wiele ciekawych informacji, no i oczywiście tutaj nie będę jakoś strasznie bardzo poruszał tego tematu, na przykład jeszcze tego Racing Mode'a, ponieważ no jak już mówiłem, no pojawi się to dopiero w chapterze 5, także na to akurat jeszcze będziemy musieli sobie troszeczkę czasu poczekać. No i właśnie chwilowo zajmijmy się tym, że tak powiem, Jujutsu Kaisen, także no tak czy siak wydaje mi się, że kolaboracja jak najbardziej będzie spoko, jak najbardziej będzie git, ale tego dowiemy się przy tym najbliższym update'cie. Przypominam, że jeżeli będziecie kupowali jakieś przedmioty ze sklepu z przedmiotami, to oczywiście możecie to zrobić z moim kodem, czyli hexokod. Bardzo dziękuję każdej osobie, która ten kod akurat ma wpisany w sklepie. No i oczywiście, moi drodzy, przypominam, że nadal możecie wygrać coś ze sklepu z przedmiotami. Wystarczy, że zasubskrybujecie kanał wraz z dzwoneczkiem, zostawicie tu łapeczkę do góry i gdzieś w komentarzu napiszecie wasz nick z Fortnite'a. Jak oglądacie też do końca, to możecie napisać, co wy sądzicie na temat właśnie kolaboracji z anime kolejnym. No, według mnie całkiem spoko, jak już mówiłem, niejednokrotnie się tym nie interesuję, ale wydaje mi się, że te kolaboracje tak czy siak to nie są jakoś strasznie złe i są one naprawdę całkiem w porządku. Także to by było na tyle, do zobaczenia, widzimy się w kolejnych filmach. Pa pa!